Dużo samozaparcia i pomoc dobrych specjalistów to większa część sukcesu w procesie rehabilitacji. Ćwiczyć można w domu, uzdrowisku czy w szpitalu.
Uzdrowisko Cieplice specjalizuje się w schorzeniach, w leczeniach schorzeń narządu ruchu i w tym kierunku właśnie idziemy, aby leczyć schorzenia, urazy po wypadkach, urazy kręgosłupa.
Oprócz specjalistów potrzebny jest też odpowiedni sprzęt. Postęp techniki w tej materii jest duży. W uzdrowisku Cieplice od niedawna można korzystać z jedynego na Dolnym Śląsku tak zwanego stołu trzy D. Służy on do rehabilitacji osób z urazami kręgosłupa.
Z uwagi na to, że nie ma, czy mało jest technik, które by wykorzystywały do rehabilitacji trakcję, czyli odciążanie, odciąganie od siebie powierzchni stawowej, szczególnie jeżeli chodzi o kręgosłup. W związku z tym to urządzenie tym właśnie charakterystycznym i ciekawym procesem charakteryzuje się. Umożliwia ono znalezienie u pacjenta także ostrego, znalezienie tej pozycji niebolesnej, zmniejszenie objawów korzeniowych i zmniejszenie dolegliwości. Zmniejszał nacisk występujący na jądro miażdżyste i dawał szansę przywrócenia temu kręgosłupowi prawidłowych warunków anatomicznych, często no, możliwości uniknięcia zabiegu operacyjnego kręgosłupa.